Hej, cześć, witam was w kolejnym odcinku ze Stalkera, yy, Zewu Monolitu. Jesteśmy, gdzie my właściwie jesteśmy? Jesteśmy na elektrowni i znalazłem tą skrzynkę. Skrzyn, żeby znaleźć tę skrzynkę, to trzeba wejść w jeden tele, z teleportów, chyba właśnie ten, i iść po prostu. Wyląduje się gdzieś tutaj na dole i trzeba wejść i... No, po prostu wejść po drabince tutaj i wziąć go, tą skrzyneczkę. To weźmy ją. Mamy już wszystkie skrzynki, więc teraz możemy iść do... no, do Salomona i mu je oddać. Jak mu oddamy skrzynki, to będziemy mogli zameldować się u Sharona wreszcie. Tylko teraz jak się stąd wychodziło? A, tędy. A, to nawet chyba się nie wchodziło w teleport. A nie, dobra, wchodziło się i nas teleportowało właśnie tutaj. Dobra, więc czeka mnie wycieczka na górę w takim razie. Pierwsze dwie to nie był, nie był problem, ta trzecia to był problem do znalezienia. Okidoki, to lecimy. Czy tak się zastanawiam, bo te statystyki broni wszystkich są naprawdę tak podobne, że zastanawiam się, czy ja w ogóle zmienię tego kałaszka na cokolwiek innego. Skubany mocny jest. Więc tak, teraz z tytułu, że wziąłem tą skrzynkę, muszę zapierdzielać nie wiadomo którędy. Nie wiadomo jak długo. Chyba że zeskoczę sobie tutaj, ale mam mało leków, więc będzie ciężko. Właściwie to nie mam ich już wcale. Mam tylko bandaż. Dlatego postarajmy się to zrobić tak, by za bardzo nikt nie ucierpiał. A tym bardziej my. O, ktoś zginął, słyszeliście? Słyszeliście? Jak z Gothica normalnie. Jej, arrivederci Roma, lecimy. Fuck. W T F! Nie wpadłem w teleport. Co to było? No to jest nie w porządku, no.
I teraz wezmę, zejdę, no. No nie wiem, jak to się w ogóle stało. Jak mogłem nie wpaść w teleport? Przecież on był tak zrobiony, żeby właśnie w niego wpaść. A nie mam leków jeszcze, kurczę, zmarnuję ostatni bandaż i będę martwy. Jeszcze mnie coś po drodze spotka i co wtedy? Dobra, więc jeszcze raz bierzemy skrzynkę. I teraz lecimy już zgodnie z planem. Tak jak to być powinno. Mam nadzieję, że teraz jak spadnę, to trafię w teleport. Przynajmniej powinienem w niego trafić. No dobra. Powiem, że naprawdę wkurza mnie to latanie po całej elektrowni. Tu niby promieniowania nie ma, nie? Przecież przyjdziemy tu szramą czy kimkolwiek i... Kurczę, znowu ten dźwięk, tylko trochę inny tym razem. W sensie, że krzyk. No. I teraz tu spadliśmy jak trzeba. Kurczę, cały czas słyszę tę śmierć z Gothica, no. Jep, i w kolejny teleport. Teraz musimy... Kurczę, aż tu, na samą elektrownię znowu. Jest takie jedno miejsce, w którym można bezpiecznie zejść. Jedne na całą elektrownię. Trochę irytujące. To samo bieganie i to wszystko. I ciekawe, co się teraz stanie. Bo chyba teraz nas teleportuje najdalej. A, no. I to jest to miejsce, w którym możemy w miarę bezpiecznie zejść. W miarę, powiedziałem. Bo tu zaraz, bo jest zaraz jeszcze lepsze miejsce.
Aha, chyba że to tutaj muszę zejść, bo innej drogi nie ma. O, tradycyjnie snorki. A nie, jest drabina jeszcze. Dobra, to idziemy na górę. Fuck, snork. Dobra, i tak mi się przydadzą buty snorka. Jeszcze jeden. Jej, znowu lecimy w kosmos. Okej, teraz tutaj skaczemy w to. Uff, całe szczęście, że mnie złapało. Już myślałem, że się nie załapię na to. O, i tutaj już można bezpiecznie zejść. Ale nie w ten sposób. Tutaj trzeba uważać, bo tutaj kręcą się te, no, straszne potwory. Chimery. Dobra, save. Save dwa. No, muszę wam przypomnieć, że muszę save'ować tutaj za pomocą konsoli, bo inaczej gra mi się wykrzaczy. Autosave'ów nie mam. O, tutaj można wejść? No proszę. Okej, więc idziemy dalej. Tu mamy Sharona, znaczy nie Sharona, tylko Salomona.
Не стесняйся, выкладывай за
Aleś ty brzydki. Chwała Monolitowi, nie zawiodłem cię, Salomonie.
No dobra, więc dostaliśmy zadanie od naszego zleceniodawcy, jak on się nazywał, Salomon. I on chce, byśmy mu przynieśli coś do jedzenia. I tak też zrobimy. Co by tu przestawić? A, widzisz. Szczegółowość tekstur to tak być powinno. Jakieś dziwne ustawienia mi się włączyły. Dobra, pewnie po włączeniu gry jeszcze raz dopiero zobaczę różnicę. Dobra, lecimy więc. A, to nie, to, to nie tędyk.
Не стесняйся, выкладывай, зачем пришел.
Tylko tędy, bo trzeba wrócić. No bo ja chcę do sarkofagu iść.
Не стесняйся, выкладывай, зачем пришел. Не стесняйся, выкладывай, зачем пришел.
Nie no, ale ja chcę wejść już. Czemu to jest zamknięte? A, tutaj trzeba podejść, dobra. Okej, dobra, jesteśmy, tylko że tutaj jest strasznie ciemno. Nie, nie chcę wracać. No dobra, co teraz? Teraz trzeba wrócić do Sharona. Kolejna wycieczka przez Monolith. Okej, dobra, tylko teraz tak chciałbym bezpiecznie w miarę przejść. Kurczę, to jest naprawdę przedziwne miejsce. Jeszcze takie ścieżki, po których się chodzi, to już jest w ogóle. No, jeszcze ostrożnie po drabinie, żeby nie spaść. No i dobra, teraz trzeba zejść tędy. Kurczę, co te cegłówki tu robią? Okej. I kolejna drabina zaraz tu gdzieś będzie. A tutaj jest, nie zauważyłem jej.
Kurczę, no to tak delikatnie. No. Zawsze się boję łazić po drabinach w Stalkerze, bo spadnę i co? I będę spadnięty wtedy. A jak człowiek jest spadnięty, to nie za dobrze. I dobra, tu mamy zejście wreszcie. Save trzy. I teraz do Sharona. Sharonie, gdzie jesteś? Dobra, tutaj mamy wejście i tu jest Sharon. Wielu ludzi wierzy, że to Szrama.
Приветствую тебя, новый боец в наших рядах.
I znowu opowiada tę bajeczkę.
Ты встал на путь истины. Теперь ты с нами, да пребудет с тобой сила Монолита. Позволь мне тебе дать несколько наставлений. Всегда почитай старших, не употребляй спиртное, не заводи дружбы с неверными, изнуряй себя постом и молитвами.
Jak zwykle wykładzik. No i dobra, byłem w bunkrze. Były tam zombie i burery, kilka pijawek. Nie pomyliłem się, wybierając siebie do tego zadania. Jakieś inne? Myślę, że tak, jestem gotowy do poważnej pracy. Mobilizowanie jest już nie do zniesienia, nie mogę już tego słuchać. Przeorze, proszę, przestań, zaczynam już się wahać. Nie wykrzeszę z siebie większej dozy cierpliwości nawet w stosunku do ciebie. A na twoją chęć bycia pożytecznym odpowiem tak, jeszcze zdążysz, teraz powinieneś przejść dodatkowe szkolenie. Jesteś dobrym wojownikiem, ale porywczym i gorącym. Wnosisz zamęt do naszych szeregów, dlatego idź teraz do swojego wybawcy, Merwina. Prowadzi z tobą trochę zajęć. Merwin jest strażnikiem monolitu, znajdziesz go koło świętości. No dobra, więc musimy iść pogadać z Merwinem. Czyli teraz będziemy brać zadania od bezpośrednio monolitu praktycznie. Tylko wpierw wymieńmy trochę artefaktów.
Ну, чё стоишь? Подходи, не кусай.
Aha, czyli nie mogę mu dać tych artefaktów. Handel, pięć tysięcy rumasz.
Nie mam amunicji niestety. Co by tutaj mu sprzedać? Granaty mu te oddam. No i co, no nic więcej mu nie oddam.
Ну, чё стоишь? Подходи, не кусаюсь.
To co, teraz czas iść na spotkanie ze strażnikiem monolitu. Mogliby sprzątnąć tego trupa. Ale wpierw trzeba rozwalić skrzynki. O, granaty. Dobra, tylko którędy to się wchodziło?
Ну, чё стоишь? Подходи, не кусаюсь.
Którędy to się wchodziło? Tędy. Okej, na górę, na górę, na górę. Dawaj, dawaj, dawaj. Okej. Teraz lecimy na samiutką górę, by spotkać się z Merwinem. Okej, no dawaj, właź tu po tej drabinie, no. Okej, pytanie, gdzie teraz? Czy tutaj? Może. Nie. No dobra, ja się teraz z wami pożegnam. W następnym odcinku dojdziemy do samego monolitu i pogadamy z Merwinem i weźmiemy od niego zadanie. I zobaczymy, co dalej. Może dalej dowiedziemy naszą lojalność dla monolitu.